Hejka, witam się z wami w kolejnym vlogu. Ten vlog będzie deszczowy. Jadę do Lidla nadać paczkę z Vinted i kapusta jest potrzebna do obiadku. Odpalam playlistę Zmierzch i powiem wam, że to jest tak, jak pada deszcz, to trzeba się po prostu nastawić na taki klimacik zmierzchu. I jest zarąbiście i nawet deszcz nam nie przeszkadza. Cozy. Ale <laughs> jedyne, co się nie zgadza, zobaczcie, no jak jest pięknie. Jedyne, co się nie zgadza, to słuchajcie, to, że jest mega ciepło. Także miłego vloga. Jest tak deszczowo, jest tyle ludzi na parkingu, że dosłownie zaparkowałam na samym końcu. To jest jakiś hit, te wakacje. Skąd tych ludzi? Po co oni tu przyjeżdżają? Czy tu nic nie ma do roboty, co nie? W tym Węgorzewie. No nic, teraz jadę nadać paczkę. Mam nadzieję, że mi się zmieści to do tego paczkomatu Orlen. Jak nie, to będzie dupa. Czy to była cozy wycieczka? Wiecie, jakie jest ślisko u nas na tym błocie? Samochodem. Let's go!
Ja zrobić się
A co to jest?
Sezam.
O właśnie, dawaj, wcinaj. No to nie. Pokaż swój nowy fryz. Wow, ale mama zdolna, co? Dajesz buziaka? To daj. <gasps> O ty! Uju,
Mama.
Pokaż mi, gdzie jest, ale pan strażak.
Tu.
Tam, tak, a pokaż go, co on prowadzi.
Ta.
Tak. Zobaczcie, jakie fajne są te figurki. On w zestawie też ma kask, ruszają mu się nogi. I jak macie jakiś taki samochód, to dużo fajniej się bawią tym wozem, jak mają właśnie figurkę do tego.
Nie. Mama. Mama. Ju, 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 ju.
Ju, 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 pan strażak, no zamykaj drzwi. Oj. <laughs> Pomóc?
Nie. Ta.
To daj, pomogę.
Mhm.
To jest w ogóle chyba z firmy Bruder, nie? Ale no fajne. I tutaj mam na przykład takie coś z Temu i to już tu mamy element łamany, więc nie da się połączyć tego z traktorem. Więc to myślę, że jakbyśmy kupili z Brudera taki traktor, to By się to nie stało, tak mi się wydaje.
Mama.
O wow, gdzie ten pan idzie? Kurczę, jak tego gościa tu wsadzić? Ciężko jedną ręką. I siedzi już sobie pan strażak, tak?
Cha.
A ten pan gdzie idzie?
Pa.
Zobaczcie, w ogóle o tu jest siedzenie, widziałeś, Leon? Żeby kierować tym tutaj wozem, jak będzie potrzeba drabinę użyć. Tak? I gdzieś podjechać wyżej. Nóżki mu trzeba zgiąć. A tutaj taki pan i do niego była też piła, też kask. Więc to jest taki z myślą o Leonku. O, i nie zamykaj tego, patrz, i pan sobie o tu trzyma, widzisz? Łapie sobie to i on tam kieruje. O, taki pan cozy jesienny, nie? Ogólnie i powiem wam, że ta piła to jest mistrzostwo, mega polecajka, od Dnia Dziecka się trzyma, a nie jest ona oszczędzana.
Mama.
Ale ta...
Mama.
No, czytamy?
Tak.
Podkaszarka z tej firmy jest u nas schowana. Nie dość, że światełko nam od razu padło i chyba już od urodzin Leona staram się zareklamować.
Mama. Mama. Mama.
Tak. To jest cholernie głośna i jest tragiczna.
Mama.
Piła jest nie najgorsza, jest okej.
Nie.
Powiedz, kto to jest?
Nie.
No powiedz pan, tak, a tu...
Mama.
Jej, powiedz mama, nie mamba.
Mama.
No, statek. A pokaż, gdzie jest autobus.
Oh.
To jest pociąg. Taki może nie wygląda tak jak w książeczkach, taki ciuch-ciuch, tylko to taki nowoczesny, wiesz?
Mama.
A to samolot, tak?
Ta.
A to autobus?
Ta.
No.
Mama.
To też jest autobus, tak. A gdzie jest przystanek autobusowy?
O.
Patrz, tam się zatrzymuje autobus, żeby ludzie mogli jechać, tak? Tak?
Ta. Yul. Cho. Cho.
Ciuciu, no to tramwaj, trochę ciuch, ciuch. To teraz pokaż mi, gdzie są pomidory. No, trzymasz. Dynia.
O.
Dynia. Tak, a ogórki?
Po. Po.
Tu, a marchewki.
Po.
Tak, a jabłuszka na drzewie? Jak rosną jabłuszka?
Po.
Tutaj trochę śliweczki, wiesz? Tu są jabłuszka, tak. A teraz pokaż, gdzie jest piesek.
Mama. Mama.
Mm? No jabłuszka, no my w tym roku nie mamy, niestety. Gdzie tata grabi?
Po.
Tak, a gdzie mama podlewa ogórki?
Po.
Tak, po. W ogóle też powiem Wam, że zrobiłam takie dorosłe zamówienie ubrankowe,
Mama.
bo zamówiłam Leonowi w Zarze t-shirty.
Mama. Cha. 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 Cha.
Już nie będziemy raczej Używać bodziaków.
Mama.
Już te, co się zniszczą, to już out i nie zamawiam nowych, więc no już jednak Leon ma 2 lata, nie? Więc albo w nowym vlogu zrobimy unboxing, albo na Insta czy TikToku. A co my tu mamy? Dobra, to pokazuj, gdzie jest konik? Pokaż, paluszkiem. Tak, krówka. Tak, a owieczka? <laughs> Owieczka.
Mama!
Tak, tu jest jakiś taki, ja nie wiem co to, belarka, bo to jakieś takie belociki leżą, tak? Wiesz, jak robi gąska?
Gugu.
Indyk robi gulgul, ale nie wiem, czy cię dobrze nauczyłam. Z Leonem się nie da, bo on wiecznie te brum brum, no po prostu brum brumowy ziomek. Tu jest banan. A gdzie jest pomidor?
Nie.
No jest tu pomidor.
Mama!
To jest śliwka. A to co to jest? Malinka, tak? A gdzie jest marchewka?
Mama!
To jest pomarańcza.
Mama!
Arbuz. No, co jeszcze jesteś ciekawy, jak się mówi?
Mama!
No, jabłuszko, tak?
Mama!
Pomidor. <laughs> Jezu, ty mówisz miliard razy mama po prostu.
Mama! Mama!
<laughs> W roku! Ale jakby coś, to Leon dalej nie chce mówić tata. On mówi tata, ale jak się go prosi, to nie mówi, <laughs> tylko mama, mama, mama. To jest w ogóle taka książeczka, jak widzicie po przejściach, elementarz dwulatka. Po luneczce jeszcze.
Mama!
A pokaż tutaj, widać w ogóle jakie to jest... A, to jest to wydawnictwo. To tak. Tak, <laughs> samochód, no. A to co to jest? Powiedz.
Aha.
Ciacha, tak, jest ty. U, ale przepiękne. Bo takie tum, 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 tum.
To ja zrobiłam ciasteczka.
O nie, co ty tu robisz?
Nie. Mama.
Coś nam słabiej działa ten mikser.
Mama. Kuku.
Aż buzie. Kółko, tak.
Mama. Nie.
Tego nie pij, to kawa. Otworzysz mi? To weź tutaj dodaj pumpkin spice. Tu już się nie odkręca, tak sypiesz. Okej, wystarczy. I zakręć. Dziękuję. Ale ładnie pachnie, czujesz? Powąchaj. Ładnie pachnie?
Mama.
Tak. To ja to wrzucę. Ty masz stąd. Wrzucaj. Wow!
Ja też. Tata ja już bez kształty. A.
Pa, idziecie na dwór?
Cia.
To zakładać buty. Raz, dwa i idziemy.
Pumpkin spice tego sezonu letniego. Śmietankę troszkę, no. Tylko nie bierz za dużo przypraw. Także zobaczcie, pumpkin spice mrożone. Trochę słoneczka, kałuże. No ja bym nie wchodziła w tych butkach. Musisz poczekać. Jutro powinny być już kalosze.
Chcesz się ze mną bawić?
No idziemy do piasku. Leon, zapraszam. Zobaczcie, on już ma... Zaraz będzie cały mokry. No. <laughs> Mówiłam mu, nie wchodź do wody. On już ma całe przemoczone buty. Zobaczcie. Ej, a czemu on jest sam? Tu były dwa bociany. Zobaczcie, to ten młody, słodziaśny, z czarnym dzióbkiem. Bocianek. Patrz, no, zobacz, chodź tu. Robimy dzisiaj może ciasto marchewkowe, tylko pytanie, czy uda nam się w ogrodzie znaleźć marchewek. Ile nam potrzeba? Czekaj. Gdzie tu mamy soda? O, jakiś robak. Gdzie jest karot napisane? Sunflower, soda, bacon, cinnamon. What the hell? Czekaj, ja jestem ślepa. O tu, 300 gramów karotki, czyli marchewki startej. Znajdziemy na to?
Tak.
Dobra, to szukamy.
A ile trzeba?
300 gramów, nie wiem, to jest, ile będzie marchewek? Z 5 na pewno.
Wybierzemy.
Koszyk potrzebujemy na marchewki. Idziesz, Leon, z nami do ogrodu wyrwać marchewki do ciasta? Będziemy robić ciasto. Idziesz, Leon? Idziemy po marchewki, słuchajcie, powolutku, Leonku. I zaraz trzeba ci buty, oj, zmienić. Wow! A tu jardin zarośnięty.
Ale tutaj można się ściśnąć.
O Jezu, a jak przejdziemy? Potrzymasz nam? <laughs> A ja jak przejdę? Potrzymasz? O, wow, dziękujemy! Chodź, Leon. Kochana Luna. Dobra, to idziemy tu, dzieci. Zobaczmy kukurydzę.
Idziemy na morze.
Dynie jak rosną. Pumpkiny. Dacie? O, Zuś. Teraz Leon, dasz radę? Serio? Czy ci pomóc? Pomóc? Ok. Luna wie, gdzie rosną marchewki. A tu co rośnie? Czyżby dynie?
No.
Tam już jakoś widać. Dynia.
To dziwne.
No.
O, patrzcie tu.
Tu rosną marchewki?
No.
I z tej strony można już wyrywać?
Trzeba patrzeć.
Okej. Dobra, czekaj, to zobaczę. No dynia! O, Luna coś ma, patrz, Leon. Co? O, wow, coś tam jest, no. No ciekawe, czy uda nam się nazbierać tyle, żeby było do ciasta. Patrz, o tutaj jest taka, o tą. On takie są oszustki, o Jezu. Trochę, co? O, wow, jaka malutka. Ale jest. Zobaczcie, mamy trochę większe już marchewki. O, tam chyba, o, tam będzie duża chyba.
Ja trzymam.
O, a może nie. Mamy marcheweczki.
Mama.
Hop, no idziemy. A co ty masz, Leon? Co ty wyrwałeś? Czyste. Ju. Gryziesz, no. <laughs> I co, dobre marchewki? Nie no ugryźć trzeba, chrupać. Patrz, jak Luna żółtą je. Zobaczcie, ile już mamy czystych. Nie widać, o tak. No, pokaż. O. A jeszcze tutaj kończę mycie marcheweczek.
Kliknęłam.
O Jezu, co? Nagrywasz? No, widzę.
Mamo.
No, o Jezu!
Słuchajcie, mama myje majfewki. Oto.
Dobra, mamy tyle marchewki. Wydaje mi się, że na pewno tu mamy z 300 gramów. To dla kurek. Ale on idzie tam. Chłopacy lodówkę sami ciągają. Pierdzieleni. A ja jeszcze obmyję trochę tu na zewnątrz tą marchewkę i zaraz wrzucę do tarki. Proszę bardzo, starczyło nam marchewek, mieliśmy nawet za dużo. Mamy startą już naszą antyczną maszyną.
2,
I robimy. O, Luna ma jeszcze jajeczka od kurki. 2, 3, super.
2, 3, 2, 5, 4, 1, 3, 1.
Dobra. I co teraz? Put the sugar, eggs and oil in a mixer. Okej, to bierzemy tak. 3 jajka. Musisz tutaj dodać. No, o, super. I rozdziałaj. Wow, brawo!
Nawet nie powiedziałam przepisu.
No! Teraz olej, no to lej. U, poczekaj, powoli. Dobra, jeszcze. 3 jajka, 300 gramów cukru, o i 300 ml oleju. I teraz to wszystko razem musimy ubijać, żeby się połączyły składniki.
Dobra, i teraz możesz wsypać cały ten cukier tu do miski.
Cały?
Tak. I jeszcze troszkę soli. I ja idę po mąkę. Ile tej mąki? 300 gramów mąki. I tego pumpkin spice'a.
Jasne.
Tak parę dobrych sypów, żeby była pycha. Tu teraz możesz tutaj dodawać mąkę i przyprawy wsypać.
Co?
I będziemy dalej miksować. Łyżką chcesz?
No.
No i wszystko. Jeszcze sobie zamknę.
To aż trzy dnie się ta woda.
No i jeszcze te przyprawy. I miksujemy dalej. O, powolutku i później szybciej.
Czemu?
No, bo jakbyśmy od razu dały na szybko, to byśmy były całe w mące. Całe! <laughs> No i dawaj, speeda. Powoli, no, zwiększaj. Wow! Brawo! Patrz, jak ładnie wygląda. Uuu. Dobra, to teraz wrzucaj marcheweczkę całą tu. Piec nagrzany na 170 stopni. Ilona daje marchewkę, ostatnie mieszanie i pieczemy. No tylko zobaczcie, jak ta dama robi ciasto. Przepięknie, ale zarąbista konsystencja. Nigdy nie robiliśmy w ogóle tego ciasta z tego przepisu. Nie?
No. A i tamtej jest to i dlaczego nie zamówiła takiego ciasta?
Tam nie było takiego.
Czemu?
Co tam macie? Carrot cake i wygląda obiecująco. Patrz, będziemy to zaraz piec. Będziesz jadł ciacho? Tak. Mam nadzieję, że forma jest ok.
Ciacha!
Zobaczcie, udało im się lodówkę wstawić. What the fuck. Idziemy szybko, bo ciasto nam się piecze. Chodź. O tędy, tędy koleżanko. Tędy. I pada deszczyk, więc jest zmierzch. Kontrola pokoiku, dobra, nie jest najgorzej. Wróciliśmy do domku, ciasto upieczone. Też trzeba tu ogarnąć i dzieci spać. Kolacja zjedzona. I jest już 20. Zjedliśmy z dzieciaczkami, bo ostatnio jakoś tak, zwłaszcza, że Leon spał, miał drzemkę do 15. Tak, także no spokojnie zaraz go ogarnię do spanka.
A jutro pracowity dzień, bo musimy spakować dla Was serki i wysłać 100 paczek. 100 paczek. A tak się prezentuje, patrzcie, ciasto marchewkowe i już nie miałam sił na krem, więc mamy takie z cukrem pudrem i marcheweczkami. Idziemy do Was zjeść? Chodź, zobacz, jakie ciasto.
Wiem, dlaczego te majfewci no nie wiem, położyłaś.
Chcesz?
Wiem dlaczego, żeby oznaczało, że to jest ciasto majfewtowe.
Tak. <laughs> No. No, bo tyle on marchewkę je, a ty spróbuj ciasto. <laughs> Dobre? Na pewno?
No. Dziś.
Ale masz mleko na dziobie. Kładź się. Już 21 jest, Łosiu. Kładź się.
Nie.
Nie, dobra. Dobranoc. Jest godzina 22. Idę się umyć, nałożyć maseczkę, wypić coś dobrego, obejrzeć coś fajnego i spać. Dobra, mamy pićku, moje ukochane. W Belgii zawsze kupowaliśmy te Bundaberg i to jest ten ginger beer, ale on jest, to nie jest alkohol, to jest jakby coś takie, to się tak nazywa, że beer, piwo, ale to jest taki imbirowy napój, on jest przepyszny, nie jest tak dobry jak te z Fever Tree toniki, bo one naprawdę były aż paliło, a to jest taki słodki, przyjemny, imbirowy. Nie no, uwielbiam. To smakuje jak Belgia. Stopra. Ja w ogóle kupiłam to w Żabce, a w Belgii kupowaliśmy to w Albert Heijn. Nasz ulubiony market spożywczy na zakupki. Dobra, nałóżmy sobie mleczko nawilżające. W ogóle jutro chyba będzie już road.
Can't wait. Jutro w ogóle są fajne będą przysyłki. Będą bluzeczki Leona. Właśnie ja wam to zaczęłam mówić, ale mi dzieci nie dały, że w końcu koniec bodziaków. Już więcej nie będę zamawiać. Tylko bluzeczki. I zamówiłam bluzeczki. W ogóle ktoś mi zwrócił uwagę na Insta, że czemu Leon zawsze jest w długim rękawie. Wiecie co, nie wiem, my mamy mało dla niego krótkich rękawków. Więc to mnie też zmotywowało do zakupów. W ogóle jest godzina 22. Mama teraz składa kartony, Rafał też tam coś jeszcze ogarnia. Dobra, teraz serum. Te Solve On, bo naprawdę mam takie jakieś tu widzę wypryski, słuchajcie, tu się uspokoiło, tutaj jest tu. I jeszcze na te serum nałożę ten kremik, żeby wiecie, ta maseczka wszystko ładnie zamknęła i żeby ta cała pielęgnacja była, wiecie, jeszcze bardziej tak skoncentrowana i zabezpieczona przez maseczkę. Maseczkę! Serum się wchłania. Teraz ten kremik z kwasem azeleinowym 10%. Ja daję sobie tak więcej dużego, może tylko syfolka nie będę musiała tak rozkwaszać. Tutaj na te przebarwienia. No i tutaj mam też takie jakieś nieładne rzeczy. I chyba jest git. Nakładamy maseczkę. To tutaj odczytamy sobie tak, żeby to było double skoncentrowane. I to jest w ogóle to, co powinno być na usta. To jest fajne w tej maseczce, że tu nie macie, wiecie, dziur, tylko macie takie coś.